T K wysłuchał stron. Rozprawa odroczona. T K zdecyduje sprawie wyższości prawa polskiego nad unijnym. Wysłuchano stron. Trybunał Konstytucyjny zajął się we wtorek wnioskiem premiera w sprawie wyższości prawa unijnego nad prawem krajowym. Wysłuchał przedstawicieli prezydenta, Sejmu i prokuratora generalnego, którzy poparli stanowisko szefa rządu. Natomiast zdaniem R P O to igranie z ogniem, jakim byłoby potencjalne wyprowadzenie Polski z Unii Europejskiej. Rozprawę odroczono do czwartku do godzina trzynasta zero zero. Jak mówił w imieniu szefa rządu prezes Rządowego Centrum Legislacji Krzysztof Szczucki, w przekonaniu premiera T S U E nie może wyposażyć sądów krajowych państw członkowskich w kompetencje do orzekania w sposób niezgodny, czy do pomijania konstytucji państwa członkowskiego. Nie ma sensu konstytucja, która nie byłaby aktem najwyższej rangi w państwie. Inaczej byłoby pewnie, gdyby Unia Europejska była federacją. Ale jak wiemy, Unia Europejska nie jest federacją. Na to nie ma politycznej, prawnej i społecznej zgody, podkreślił. Jednocześnie Szczucki ocenił, że argumenty dotyczące tego, że wniosek przedłożony przez premiera Trybunałowi zmierza do wyprowadzenia Polski z Unia Europejska, są tak samo prawdziwe i prawdopodobne, jak możliwość wyjścia z Unia Europejska Danii, Czech, Rumunii, Francji czy Niemiec. Mularczyk PiS, zarzuty premiera zasługują na uznanie. Z kolei reprezentująca prezydenta Andrzeja Dudę jego doradczyni Anna Surówka-Pasek zaznaczyła, że zgodnie ze stanowiskiem prezydenta, T K ma prawo badać zgodność traktatów tworzących Unia Europejska z polską konstytucją. Sam T K w swoich orzeczeniach, które dotyczyły najpierw traktatu akcesyjnego, a później traktatu z Lizbony wskazywał, że pozostaje sądem ostatniego prawa i że jednak konstytucja ma kluczowe znaczenia dla określenia relacji prawa polskiego do prawa Unia Europejska, zaznaczyła Surówka-Pasek. Stanowisko Sejmu przedstawił poseł PiS Arkadiusz Mularczyk. Jak powiedział, zarzuty zawarte we wniosku premiera zasługują na uznanie. Mularczyk zauważył przy tym, że po podpisaniu traktatów zmieniło się rozumienie w orzecznictwie T S U E zasady pierwszeństwa prawa Unia Europejska. Poseł PiS podkreślił, że sądy konstytucyjne państw członkowskich jednoznacznie opowiadają się za zasadą najwyższej mocy prawnej konstytucji krajowych i wskazują, że prawo Unia Europejska ma charakter podporządkowany. Mularczyk zaznaczył też, że pierwszeństwo prawa unijnego dotyczy poziomu podkonstytucyjnego. Jak zapewnił, według Sejmu polska konstytucja na terytorium Polski jest prawem nadrzędnym i korzysta z zasady pierwszeństwa nad prawem Unia Europejska. Prawo unijne, w tym też normy powstające w wyniku działalności orzeczniczej T S U E, nie mogą zobowiązywać sądów krajowych do odstąpienia od stosowania konstytucji, wskazał Mularczyk.
Z wątpliwościami zawartymi we wniosku szefa rządu zgodził się też prokurator generalny. Jego przedstawiciel, prokurator Sebastian Bańko powiedział we wtorek przed T K, że najnowsze orzecznictwo T S U E wyszło daleko za literę i ducha traktatu, dając Unia Europejska prawo do ingerowania w ustrój organów wymiaru sprawiedliwości państw członkowskich. Sytuacja, w której organy organizacji międzynarodowych samodzielnie określają swoje kompetencje z pominięciem konstytucyjnego umocowania swojego działania, a następnie nakazują organom stosującym prawo pomijać uregulowania ustawowe i konstytucyjne albo kontrolować niezawisłość sędziów lub uchwał K R S, stanowi pogwałcenie zasady nadrzędności konstytucji i zasady bezpośredniego jej stosowania, mówił prokurator Bańko. R P O, porządek prawny Unia Europejska jest elastyczny, z tymi stanowiskami nie zgodził się R P O Adam Bodnar. Zawnioskował on o umorzenie sprawy wniosku premiera przez T K. Jeśli rzeczywiście istnieją jakieś wątpliwości, to należy zadać pytanie prejudycjalne do Trybunału Sprawiedliwości Unia Europejska. Taką zasadę Polska i naród polski przyjęły, przystępując do Unii i potwierdzając tę decyzję w referendum akcesyjnym, zaznaczył rzecznik. Jak dodał Bodnar, porządek prawny Unia Europejska jest elastyczny. Przewiduje sytuację, kiedy państwa członkowskie nie chcą uczestniczyć w części współpracy. Ta różnorodność i odmienność jest czymś naturalnym w porządku prawa unijnego, ale ta odmienność nie może prowadzić do wypaczenia podstaw funkcjonowania Unia Europejska, które się zasadzają na efektywnej ochronie prawnej i na podstawowych gwarancjach niezależności sądownictwa i niezawisłości sędziów, mówił Bodnar. Jak podkreślił, wtorkowa sprawa przed T K nie jest sprawą techniczną, zaś jeśli T K przychyli się do takiej interpretacji, to tak naprawdę będzie igrał z ogniem potencjalnego wyprowadzenia Polski z Unia Europejska. Sprawozdawcą pięcioosobowego składu Trybunału, który rozpatruje wniosek premiera, jest Bartłomiej Sochański. Wtorkowej rozprawie przewodniczy prezes T K Julia Przyłębska. W ubiegłym tygodniu Rzecznik Praw Obywatelskich zawnioskował, aby sprawę rozpoznawał pełny skład Trybunału. Wniosek premiera, którym zajmuje się T K, liczy sto dwadzieścia dziewięć stron i został sformułowany po wyroku Trybunału Sprawiedliwości Unia Europejska z początku marca odnoszącego się do możliwości kontroli przez sądy prawidłowości procesu powołania sędziego. Jak informował wówczas rzecznik premiera Piotr Müller, dotyczy on kompleksowego rozstrzygnięcia kwestii kolizji norm prawa europejskiego z konstytucją oraz potwierdzenia dotychczasowego orzecznictwa w tym zakresie.
Jego złożenie zapowiedziano po tym, gdy T S U E odpowiadając na pytania Naczelnego Sądu Administracyjnego orzekł na początku marca, że kolejne nowelizacje ustawy o Krajowej Radzie Sądownictwa, które doprowadziły do zniesienia skutecznej kontroli sądowej rozstrzygnięć Rady o przedstawieniu prezydentowi wniosków o powołanie kandydatów na sędziów Sądu Najwyższego, mogą naruszać prawo Unia Europejska. Według T S U E, jeżeli Sąd Krajowy uzna, że te zmiany naruszają prawo Unia Europejska, to ma obowiązek odstąpić od zastosowania tych przepisów. Po orzeczeniu T S U E, na początku maja bieżący rok, N S A wydał pięć orzeczeń w sprawach skarg na uchwały K R S w nowym składzie sprawie nominacji sędziowskich do S N. N S A uchylił zaskarżone uchwały K R S w sprawie powołań sędziów do Izby Cywilnej i Izby Karnej S N i stwierdził, że K R S nie jest organem wystarczająco niezależnym. Jednocześnie jednak uznał, że nominacje sędziów pozostają ważne. Premier zwrócił się do T K o zbadanie zgodności z konstytucją trzech przepisów Traktatu o Unia Europejska. Zarzuty sprowadzają się między innymi do pytania o zgodność z konstytucją zasady pierwszeństwa prawa Unia Europejska oraz zasady lojalnej współpracy Unii i państw członkowskich. Apelkę przepisy, których kontroli chciał premier, w zaskarżonym rozumieniu między innymi uprawniają lub zobowiązują krajowy organ do odstąpienia od stosowania polskiej konstytucji lub nakazują stosować przepisy prawa w sposób z nią niezgodny. Jak podkreślono we wniosku, takie rozumienie przepisu budzi daleko idące i uzasadnione wątpliwości konstytucyjne, nie znajdując żadnego potwierdzenia w tekście traktatów będących przedmiotem kontroli T K. Premier zaskarżył też między innymi normę traktatu w rozumieniu, w którym uprawnia lub zobowiązuje organ do stosowania przepisu, który na mocy orzeczenia T K utracił moc obowiązującą. Istotne zastrzeżenia konstytucyjne premiera budził też zaskarżony przez niego przepis prawa unijnego w rozumieniu, które uprawnia sąd do kontroli niezawisłości sędziów powołanych przez prezydenta oraz uchwał K R S w sprawie powołania sędziów. W czerwcu Komisja Europejska wysłała do członków polskiego rządu list, w którym zaapelowała o wycofanie z T K wniosku premiera. Według komisji wniosek ten wydaje się podważać podstawowe zasady prawa Unia Europejska, w szczególności zasadę, iż prawo Unii jest nadrzędne w stosunku do prawa krajowego, a orzeczenia T S U E są wiążące dla wszystkich sądów krajowych i innych organów państwowych państw członkowskich. Strona polska na początku lipca odpowiedziała na ten list. Możemy potwierdzić, że otrzymaliśmy odpowiedź Polski, którą dokładnie analizujemy. Komisja zajmuje jasne stanowisko w sprawie nadrzędności prawa Unia Europejska. Prawo Unia Europejska ma pierwszeństwo przed prawem krajowym, a ostatnie słowo w sprawie prawa Unia Europejska zawsze wypowiadane jest w Luksemburgu, przekazywał wtedy P A P rzecznik K.